Szczęścia dla Ciebie, pozdrów swoją rodzinkę, ucałuj Oliwkę. No i co? I dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Świąteczne zakupy robię w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Mleko Mu U H T jeden i pół procent, tylko złoty siedemdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu. A boczek X X L tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Wędliny X X L Pikok już od pięciu dwudziestu dziewięciu.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki.
Can't touch this. Can't touch this.
Ratunku, ratunku, pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos!
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki, bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q dziesięć, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Moje włosy wpływają na to, jak się czuję. Kiedy są zdrowe, czuję się świetnie, ale kiedy są zniszczone, psują mi nastrój.
Nowe maski Schwarzkopf Gliss z systemem Haptic intensywnie regenerują i odbudowują strukturę włosów. Dla zdrowo wyglądających i sto procent mocniejszych włosów bez obciążania. Nowe maski Schwarzkopf Gliss. For every you.
Jak wpadniesz na nowy pomysł, to Allegro. Jak cenisz bezpieczne zakupy i liczysz na wsparcie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Zapewniamy udane zakupy albo zwrot pieniędzy z Allegro Protect. Jak tak, to Allegro.
A, wybacz, mogę zabrać tylko po jednej parze każdego ze zwierząt. Pan i pani mysz są już na pokładzie.
A, szkoda by było przegapić taki kąsek. Psst, hej, ty, masz tu Red Bulla. Doda ci skrzydeł, a wtedy spróbuj jeszcze raz. O,
O, pan nietoperz, witamy na pokładzie. Żona już na pana czeka.
Miau.
Red Bull doda ci skrzydeł. Stworzyłem cię, abyś czyścił i odświeżał naszą toaletę. Czyścił, odświeżał, spuszczał wodę.
Imponujące.
Prawda?
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża dwadzieścia cztery na siedem.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Wyjątkowe kobiety, które sporo przeszły.
Zgubiłam siebie. Starzejesz się. Nie lubię tej twarzy.
I szczera prowadząca.
Ja też mam problem. Nie potrafię się starzeć z godnością.
Z nią mają szansę na zmianę.
Gdybyś podciągnęła spodnie, nogi się wydłużają i od razu masz talię.
I nowość. Pierwszy raz w historii programu Maja pomoże mężczyźnie.
Pewność siebie. Tego mi brakuje.
dziesięć lat młodsza w dziesięć dni z Sablewską.
Wow.
Nowy sezon w czwartek o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Moje włosy wpływają na to, jak się czuję. Kiedy są zdrowe, czuję się świetnie, ale kiedy są zniszczone, psują mi nastrój.
Nowe maski Schwarzkopf Gliss z systemem Haptic intensywnie regenerują i odbudowują strukturę włosów. Dla zdrowo wyglądających i sto procent mocniejszych włosów bez obciążania. Nowe maski Schwarzkopf Gliss. For every you.
Świąteczne zakupy robię w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Mleko Mu U H T jeden i pół procent, tylko złoty siedemdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu. A boczek X X L tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Wędliny X X L Pikok już od pięciu dwudziestu dziewięciu.
Syoss Oleo Intense. Farba bez amoniaku. Technologia Plexin Oil chroni i pielęgnuje włosy. Trzy razy mocniejsze. Dla zdrowo wyglądających farbowanych włosów. Syoss Oleo Intense.
Odkryj koloryzację do brwi Syoss Brow Tint. Łatwa aplikacja w pięć minut. Syoss.
Moje włosy? Od urodzenia mam naturalne pasemka, które są częścią mnie. Dlatego chcę chronić i pielęgnować moje włosy.
Nowy Schwarzkopf Taft X Gliss Style and Repair. Chroni włosy podczas stylizacji. Dla długotrwałych efektów i zdrowo wyglądających włosów. Nowy Schwarzkopf Taft X Gliss for every you.
Stworzyłem cię, abyś czyścił i odświeżał naszą toaletę. Czyścił, odświeżał, spuszczał wodę.
Imponujące.
Prawda?
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża dwadzieścia cztery na siedem. Muszę go mieć! Wypróbuj Bref Power Active.
Jak wpadniesz na nowy pomysł, to Allegro. Jak cenisz bezpieczne zakupy i liczysz na wsparcie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Zapewniamy udane zakupy albo zwrot pieniędzy z Allegro Protect. Jak tak, to Allegro.
Przygoda jest bliżej z Hyundaiem Tucson. Teraz jeszcze bliżej, bo wyprzedaże w Hyundai wchodzą na wyższe obroty.
Hyundai Tucson z sumą korzyści do dwudziestu tysięcy złotych. Sprawdź ofertę na pozostałe modele Hyundai.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w podnoszeniu wnuków? Nie, po prostu lepiej spał. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia. Teraz ZzzQuil jest również dostępny w formie sprayu bez dodatku cukru. Wypróbuj nowy spray doustny na zasypianie.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence pięć w jednym z ekstra mocą usuwa zabrudzenia zaschnięte do siedemdziesięciu dwóch godzin dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj nowy Somat Excellence pięć w jednym, mój numer jeden na zaschnięte zabrudzenia.
Na moście Królowej Luizy w Kopenhadze umówiłam się z Damianem. Siemka.
Cześć, hej.
Skąd z Polski jesteś?
Pochodzę z Wałbrzycha.
Co tam robiłeś?
Szkoła podstawowa, liceum i potem przeprowadzka do Wrocławia na studia.
A jak to się stało, że znalazłeś się w Danii?
Po ukończeniu studiów magisterskich w Polsce przeprowadziliśmy się tutaj w piętnaście osób spróbować.
Wow, no to niezłe.
To jest coś, czego brakuje troszeczkę Kopenhadze.
A czy chciałbyś wrócić do Polski?
Myślę, że zakorzeniłem się już w Kopenhadze na dobre, natomiast domek wakacyjny w Polsce nie wykluczam.
Fajnie, to być może się spotkamy właśnie w Polsce.
Może być.
Dzięki za dziś. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Pa!
Cześć.
Duńczycy to podobno najradośniejszy naród na świecie i wydaje mi się, że Polacy, którzy tutaj zamieszkali, czują dokładnie to samo, bo w większości nie chcą już opuszczać tego kraju. Kasia Morawska, dzięki za dziś i koniecznie oglądajcie kolejny odcinek programu Polacy za granicą. Cześć!
Ja jestem pełen nadziei, że coś znajdziemy.
Niestrudzenie przeszukują dawne pola bitew.
No moje gratulacje. Polski guzik mundurowy z płaszcza.
Dzięki odnalezionym przedmiotom opowiadają historię na nowo.
To otworzyliśmy sobie bombonierkę. No. Znane jest zdjęcie przedstawiające dokładnie tą łąkę, która jest cała zarzucona sprzętem wojskowym.
Poszukiwacze historii. Nowe odcinki we wtorek o dwudziestej drugiej w Polsat Play.
Ta seria to są prawdopodobnie pierwsze strzały wystrzelone przez Polaków w Powstaniu Warszawskim.
Ile z tych celów udało się zdobyć powstańcom w godzinie W?
pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie udało się zdobyć żadnego z tych obiektów.
Nowy serial Powstanie Warszawskie. Dwa odcinki. We wtorki o dwudziestej drugiej trzydzieści w Polsat Play.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor Barilla.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Cynarex na obniżenie cholesterolu.
Apap Noc. Na ból przed snem.
Coś solidnego tam jest pod spodem.
No, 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 coś dużego chyba.
Stop, stop, stop!
Nie? Ło!
O!
Ostrożnie!
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki.
Can't touch this. You can't touch this.
Ratunku, ratunku! Pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos!
Witaminy i minerały. Wiem, jakie są ważne. Ale ja chcę więcej. Muszę mieć energię na maksa. Więcej! Chcę być odporny na wszystko. Więcej! Zależy mi na perfekcyjnej koncentracji. Więcej!
Jeśli chcesz więcej, sięgnij po Vitotal dla mężczyzn. Vitotal dla mężczyzn zawiera ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach, a do tego substancje roślinne i aminokwasy
wzmacniające organizm mężczyzny.
Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
Odkąd skończyłam czterdzieści lat, zależy mi na dostarczaniu organizmowi witamin i minerałów. Więcej. Chcę dbać o tarczycę. Więcej. Ważna jest dla mnie sylwetka. Więcej. Zależy mi na dobrej pamięci. Więcej. Chcę mieć sprawne stawy. Więcej.
Chcesz więcej? Sięgnij po Vitotal dla kobiet czterdzieści plus. Vitotal zawiera ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach oraz substancje roślinne i aminokwasy wspierające funkcje zdrowotne.
Ważne dla kobiet w moim wieku.
Vitotal dla kobiet czterdzieści plus. Więcej niż witaminy.
Jak wpadniesz na nowy pomysł, to Allegro. Jak cenisz bezpieczne zakupy i liczysz na wsparcie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Zapewniamy udane zakupy albo zwrot pieniędzy z Allegro Protect. Jak tak, to Allegro.
Radość jest bliżej z Hyundaiem Kona. Teraz jeszcze bliżej, bo wyprzedaże w Hyundai wchodzą na wyższe obroty. Hyundai Kona z sumą korzyści do szesnastu tysięcy złotych. Sprawdź ofertę na pozostałe modele Hyundai.
Jak promocje do minus pięćdziesiąt procent, to Allegro Black Weeks. Mega obniżki na tysiące produktów, którym się nie oprzesz. Na przykład kapsułki Fairy All-in-One Lemon. Jak tak, to Allegro.
To już potwierdzone.
Lidl po raz kolejny tańszy niż Biedronka. Wśród sieci w Polsce badanych przez A S M Salesforce Agency we wrześniu to Lidl był tańszy niż Biedronka. Biedronka droższa niemal o dwanaście złotych.
Gdy liście zmieniają kolor, a temperatura spada, Point S sprawia, że jesteś spokojny. Każda pora roku skrywa zagrożenia, a Point S jak zawsze przy tobie. W deszczu, słońcu, śniegu, lodzie zapewniamy ci ochronę. Point S da ci bezpieczeństwo i komfort w cenie, którą lubisz. Kup opony Point S, a otrzymasz do dwustu złotych zwrotu. Komfort jazdy w każdych warunkach. Dzięki Point S. Znajdź swój najbliższy serwis Point S. No stress with Point S.
Nowy program Zygmunta Chajzera.
Życie jest pełne niespodzianek.
Bitwa o palety Return Masters.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cztery pary sprzedawców licytują palety towarów ze sklepowych zwrotów.
Tak.
Wygrywa duet, który sprzeda z największym zyskiem.
Wie pani, co to jest Rabat? Stolica Maroko.
Zygmunt Chajzer, to on tu dzieli i rządzi.
Haha, to jasne.
Bitwa o palety. Od poniedziałku do czwartku o dwudziestej w Super Polsat.
Odkąd skończyłam czterdzieści lat, zależy mi na dostarczaniu organizmowi witamin i minerałów. Więcej. Chcę dbać o tarczycę. Więcej. Ważna jest dla mnie sylwetka. Więcej. Zależy mi na dobrej pamięci. Więcej. Chcę mieć sprawne stawy. Więcej.
Chcesz więcej? Sięgnij po Vitotal dla kobiet czterdzieści plus. Vitotal zawiera ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach oraz substancje roślinne i aminokwasy wspierające funkcje zdrowotne.
Ważne dla kobiet w moim wieku.
Vitotal dla kobiet czterdzieści plus. Więcej niż witaminy.
Persil. Bez względu na to, jak trudny był mecz, żel Persil zapewnia głęboką czystość prania i higieniczną czystość pralki. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko.
Jak wpadniesz na nowy pomysł, to Allegro. Jak cenisz bezpieczne zakupy i liczysz na wsparcie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Zapewniamy udane zakupy albo zwrot pieniędzy z Allegro Protect. Jak tak, to Allegro. Jak promocje do minus pięćdziesiąt procent, to Allegro Black Weeks. Mega obniżki na tysiące produktów, którym się nie oprzesz. Na przykład zestaw past do zębów Sensodyne Proszkliwo. Jak tak, to Allegro.
W filmie wystąpili Martyna Dębicka, Ameryka Hejmo.
Znowu bym coś zjadł.
Oglądamy, przekąszamy. Eksplozja smaku. Tarczyński kabanosy nadziane.
To już potwierdzone.
Lidl po raz kolejny tańszy niż Biedronka. Wśród sieci w Polsce badanych przez A S M Salesforce Agency we wrześniu to Lidl był tańszy niż Biedronka. Biedronka droższa niemal o dwanaście złotych.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po dziesięciu praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nasza najlepsza ochrona kolorowych ubrań teraz dzięki kapsułkom do prania. Wypróbuj teraz.
Ekscytujące na każdym zakręcie. Zachwycające wyjątkową cyfrową sceną. Z doskonałym widokiem na to, co przed tobą. A czasem na rozgwieżdżone niebo. Takie jest Audi.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, Barilla.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Cynarex na obniżenie cholesterolu.
Apap Noc. Na ból przed snem.
O, aluminium, czyli to, czego szukamy. Zaraz zobaczymy, co w ziemi piszczy. O, jest. Patrzcie. Kawałek jakiegoś ele- aluminiowego elementu, ale to nie koniec.